Euro przeniesione na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, tak samo Copa America, a kiedy zostanie rozegrany finał Champions League i Ligi Europy? Tego dowiecie się z tego filmu. Siemanko, witam was, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat Krzysztofa Piątka, który musi odbyć dwutygodniową kwarantannę, Blaise Matuidi kolejnym piłkarzem Juventusu zarażonym koronawirusem, Cesc Fabregas ma już dość izolacji, ale dobry humor go nie opuszcza, Sławomir Peszko zapoczątkował nowy challange, co o nim sądzicie? F C Barcelona odda kilku piłkarzy za Neymara, Inter Mediolan odrzucił talent Cristiano Ronaldo. A na sam koniec o nowym kontrakcie dla Nemani Matica. Oto kilka nowych osób, które ostatnio zostały widzami naszego kanału. Witamy Was i pamiętajcie, że nowe filmy zawsze o godzinie szóstej rano. I standardowo zagadka na dziś. Musicie w komentarzu napisać, jaki jest to piłkarz. Wydaje mi się, że jest to dość ciężkie zadanie, ale jeżeli chcecie sprawdzić, czy macie rację, odpowiedź znajduje się na Instagramie Landry w Instastory. Zapraszam do oglądania. A na samym wstępie mam jeszcze jedną osobę, która chciałaby Wam coś powiedzieć.
Witajcie, tutaj Kamcio z The Candy Freestylers, a dzisiaj gościnnie na kanale Landriego, oczywiście z rana świeżutkie informacje ze świata piłki nożnej. No i oczywiście mam pozwolenie na zareklamowanie się, a więc serdecznie zapraszam na mój kanał, link macie w opisie, kanał piłkarsko-rapowy. A już niedługo, w przeciągu dwóch dni, nowa parodia muzyczna, więc również zapraszam. No i tyle. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem, no i subskrybujcie Landriego, ponieważ niedługo wbija sto pięćdziesiąt tysięcy widzów, więc mega sprawa. Czerwony przycisk w szary ma się teraz zmienić. Działajcie.
Na pewno wielu z Was pyka sobie w WOTA, C S A, no i właśnie jeżeli gracie w C S A, no to zapraszam Was na kanał Obstawiamy Info. Wczoraj chłopaki pokusili się o typy właśnie na C S A. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, pograć inne ligi, zapraszam na kanał Obstawiamy Info, link w opisie. Euro dwa tysiące dwadzieścia oficjalnie odwołane. UEFA podjęła decyzję, że Mistrzostwa Europy nie odbędą się w dwa tysiące dwudziestym roku. Zostały przeniesione na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jako pierwsze o takiej decyzji zostały poinformowane krajowe związki piłki nożnej. Od kilku dni było wiadomo, że albo Euro zostanie przesunięte na zimę dwa tysiące dwudziestego roku, albo na czerwiec-lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bardziej realne, no i nawet sensowne wydawało się, aby turniej rozegrać dopiero za rok i taką też decyzję podjęły władze UEFA. Już teraz wiadomo, że Euro rozpocznie się jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a zostanie zakończone dokładnie miesiąc później, jedenastego lipca. Tak na oficjalnej stronie internetowej napisał Polski Związek Piłki Nożnej. UEFA ogłosiła dzisiaj odroczenie swojego flagowego turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia, który miał odbyć się w dniach dwunastego czerwca – dwunastego lipca bieżącego roku. Mając na uwadze zdrowie zawodników, trenerów i kibiców oraz niewywieranie presji na administrację rządową państw gospodarzy tego turnieju, zdecydowano o przesunięciu Mistrzostw Europy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Do tego bardziej realnie podchodzi prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniew Boniek. Decyzje podjęte przez UEFA zakładają warianty optymistyczne. Jest to ogólny zarys potencjalnych scenariuszy, ale najbliższe tygodnie pokażą, czy realizacja tych założeń będzie możliwa.
Wszystko, co się zdarzy, jest zależne od tego, czy poradzimy sobie z obecną sytuacją. Miejmy nadzieję, że tak się stanie i nie będzie konieczności kolejny raz przesuwać euro. Dlatego pamiętajcie, zostańcie w domu. Każdego z Was zapraszam do zagrania wspólnie ze mną w grę FootballTeam, czyli darmowego polskiego menadżera piłkarskiego. Możecie tam zagrać razem ze mną w klubie Czerwone Diabły, który prowadzi mój widz. A jeżeli nie macie jeszcze konta w grze, w opisie tego filmu znajduje się link do rejestracji. Jeżeli z niego skorzystacie, dostaniecie dwieście energii na start. Zapraszam do oglądania. Oprócz tego turnieju zostały też przełożone finały tegorocznych rozgrywek europejskich. I jest to możliwe właśnie dzięki temu, że Euro nie odbędzie się w tym roku. UEFA moim zdaniem dość optymistycznie zakłada, że uda zakończyć się sezon do trzydziestego czerwca bieżącego roku. Finał Ligi Europy, który swoją drogą odbędzie się w Gdańsku, obecnie jest zaplanowany na dwudziestego czwartego, a finał Champions League na dwudziestego siódmego czerwca. Takie informacje podał Maciej Sawicki, czyli sekretarz generalny P Z P N, jednak jego tweet już zniknął z serwisu. Dalej pozostaje tajemnicą, jak zostaną wybrane drużyny, które będą mogły zagrać w finałach. No to jest ciekawa kwestia, bowiem tego jeszcze nikt nie wie. Podobno UEFA ma powołać jakieś specjalne zespoły, specjalistów, trenerów czy też działaczy, w sumie to nie wiadomo kogo, i to właśnie te zespoły mają zdecydować o tym, jaką drogą zostaną wybrane ekipy, które trafią do finału. Istnieje pomysł, że dwumecze nie będą rozgrywane, będzie tylko jedno spotkanie, które zadecyduje o tym, kto awansuje dalej. To tyczy się Ligi Mistrzów, jak i Ligi Europy. Ostatecznie to, jak to będzie wyglądać, zostanie ogłoszone dopiero w tym momencie, kiedy będziemy już wiedzieli, kiedy będzie można wznowić rozgrywki. Ale czy to się w ogóle stanie? Za to trzeba trzymać kciuki. Nie tylko Euro, ale także Copa America zostało przełożone na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Miały się one rozpocząć dwunastego czerwca, czyli tak samo jak Euro, ale również ze względów bezpieczeństwa zostały one przełożone. CONMEBOL, czyli Południowoamerykańska Federacja Piłkarska, zdecydowała, że Copa America zostanie rozegrane w Kolumbii i Argentynie. Oczywiście niezmiennie za rok to dalej te kraje będą gospodarzem tego turnieju. Dokładna data rozpoczęcia turnieju została zmieniona, dokładnie na tą samą, jaką przyjęła UEFA, czyli Copa America rozpocznie się jedenastego czerwca, a zakończy jedenastego lipca, tak samo jak Euro. Oprócz tego spotkania reprezentacji Polski, które były zaplanowane na marzec, wstępnie przełożono na czerwiec. A teraz tak troszeczkę dla rozluźnienia przychodzi Cesc Fabregas i on już chyba ma dość izolacji, kwarantanna za dobrze na niego nie wpływa. Jednak całe szczęście humor dalej mu dopisuje. Wrzucił na swoje media społecznościowe nagranie z podłożonym głosem Eddiego Murphy'ego z kultowego filmu Coming to America.
Good morning, my neighbors! Yes! Yes!
You too!
Krzysztof Piątek poddany kwarantannie. Jeden z piłkarzy Herthy Berlin, którego nazwiska nie ujawniono, jest zakażony koronawirusem. Przeprowadzony test dał wynik pozytywny. To oczywiście sprawiło, że osoby, które miały z nim kontakt, zostały poddane kwarantannie, w tym również Krzysztof Piątek. Jak informuje klub na oficjalnej stronie internetowej, we wtorek rano miała odbyć się sesja treningowa, ale musiano z niej zrezygnować po otrzymaniu takiej informacji. Gracz skarżył się na zwykłe objawy i natychmiast odłączyliśmy go od grupy. Następnie przeprowadzony test dał wynik pozytywny. Wszyscy gracze w naszym składzie muszą teraz pozostać w domu przez następne dwa tygodnie. Każdy otrzyma indywidualny plan treningowy. Zobaczymy teraz, czy jest więcej przypadków. Niestety to nie jest jedyna niepokojąca informacja. Kolejnym piłkarzem Juventusu zakażonym koronawirusem jest Blaise Matuidi. W ostatnim czasie infekcja wirusem została potwierdzona u Bartosza Bereszyńskiego czy Patryka Cutrone. Agent tego ostatniego przyznał, że najgorszy czas już minął i obecnie piłkarz Fiorentiny czuje się już naprawdę bardzo dobrze. Wracając do Matuidiego, wczoraj oficjalna strona internetowa Juve poinformowała, że przeprowadzony kontrolny test dał wynik pozytywny. Całe szczęście przebywał od kilku dni w kwarantannie, gdyż wcześniej potwierdzono koronawirusa u Daniele Ruganiego, czyli kolegi zespołu. Klub również informuje, że piłkarz czuje się dobrze i nie wykazuje żadnych objawów. Zanim głos oddam Kamilowi, pokażę wam jeszcze nagranie, jakie udostępnił Sławomir Peszko. Ja nie będę go komentował, ale jestem ciekawy, jakie jest wasze zdanie na jego temat. Czekam na wasze komentarze.
Hiszpańscy dziennikarze z Mundo Deportivo informują nas o kolejnych doniesieniach w sprawie możliwego transferu Neymara. To jest tak wałkowany temat, że niektórym może się już nudzić, bo każdy tylko o tym mówi, a nic się nie dzieje. No to nie do końca tak wygląda. Jak wiemy, transfery piłkarzy to mnóstwo regulaminów, zasad i bardzo dużo pieniędzy. F C Barcelona ma możliwość sprowadzenia Brazylijczyka przy wykorzystaniu Światowej Federacji Piłkarskiej. W takim przypadku to właśnie FIFA ustala cenę za piłkarza, ale to skończyłoby się ciąganiem po sądach, walce o odszkodowanie i zajęłoby bardzo dużo czasu. Letnie okienko transferowe jest ostatnim, gdzie transfer Neymara ma jakikolwiek sens, dlatego łatwiej dogadać się z P S G niż walczyć po sądach. Wiemy, że Bayern Monachium nie zdecyduje się na wykupienie Felipe Coutinho, tak więc on wróci do Blaugrany. Ivan Rakitic również nie jest pierwszym wyborem Setiena. Ta dwójka ma być zaoferowana w zamian za Neymara, plus oczywiście dopłata ze strony hiszpańskiego klubu. P S G wolałoby dostać Nelsona Semedo, o którym mówili już rok temu. Cristiano Ronaldo grał w Sportingu Lizbona, potem w Manchesterze United, po Anglii udał się do Hiszpanii. Wtedy został najdroższym piłkarzem na świecie. Real Madryt kupił go za dziewięćdziesiąt sześć milionów. Spędził tam najlepsze lata swojej kariery, a teraz gra dla Juventusu. Czy wyobrażacie sobie, że to mogło wyglądać inaczej? No to było możliwe. Już kilkanaście lat temu mógł grać we Włoszech. Zainteresowany nim był Inter, ale kilku działaczy tego klubu uważało, że nie jest wart aż tak wielkich pieniędzy. Dowiedzieliśmy się tego dzięki byłemu działaczowi i piłkarzowi Interu Sandro Mazzoliemu. Posłuchajcie, Cristiano Ronaldo i Leo Messi to wspaniali piłkarze, ale Portugalczyk jest dla mnie bardziej kompletny. Lubię go i chciałem zabrać go do Interu. Na wiele przed tym, jak trafił z Manchesteru United do Realu Madryt. Jak na tamte lata kwota nie była bardzo wygórowana. Udałem się do władz klubu, ale nikt nie chciał mnie słuchać. Usłyszałem jedynie, że nie jest wart tych pieniędzy. Po tym zrezygnowałem ze swojego stanowiska, a po kilku kolejnych tygodniach przestałem pracować dla Interu. Zastanawia mnie jedna jedyna rzecz. Co czują obecnie osoby, które nie zainteresowały się C R siedem na tyle, aby choć spróbować o niego powalczyć? Manchester United zdecydował się na roczne przedłużenie umowy Nemanji Maticia, która była zapisana w kontrakcie Serba. Już tego lata umowa pomocnika United przestałaby obowiązywać, a to oznaczałoby, że zostałby wolnym zawodnikiem. Ole Gunnar Solskjaer chce zachować go na kolejne sezony. Jest to pewny i doświadczony punkt drużyny, dlatego władze United rozpoczęły rozmowy nad nową umową. Sam piłkarz nie jest jednak przekonany, czy podpisanie nowej umowy to dobry pomysł. Tak powiedział w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Szczerze mówiąc, nie wiem, co jeszcze zrobię. W rozmowie z władzami klubu zapewniłem, że do ostatnich dni kontraktu będę dawał z siebie wszystko. W piłce nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Moja rodzina jest tu szczęśliwa, ja też, więc zobaczymy, co będzie dalej. Cokolwiek postanowię, czy zostanę, czy odejdę, wierzę, że postąpię właściwie. Moją pierwszą opcją będzie Manchester.
Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia.